Jak zrobić świetną reklamę swojego biznesu w łatwy sposób? W kryzysie inflacyjnym wielu z nas dostało już mocno po kieszeni. Małe i średnie firmy, niekiedy takie działające od dziesięcioleci, nie radząc sobie z rosnącymi kosztami, zwijają się i to w zastraszającym tempie. No i pojawiające się teraz pytanie to, gdzie ciąć koszty? No i często pierwsza obrywa reklama, o ile w ogóle firma miała budżet reklamowy. I paradoksalnie właśnie to teraz może być najlepszy moment, by zacząć się wreszcie reklamować. Tak, teraz, kiedy konkurencja ledwie zipie i się wykrusza, jest szansa na to, by wziąć jej kawałek tortu. Jak się reklamować? Oczywiście skutecznie. No, my się skupimy na wideo, nie bez powodu. Ja w swojej firmie robię wideo. No a dlaczego robimy wideo? Bo wideo przyciąga uwagę. To proste. Statyczny obrazek nie ma szans się przebić w tych czasach. Sukces TikToka spowodował, że inne serwisy również ogromny nacisk położyły na promowanie ruchomych kadrów. Nie ma od tego odwrotu. Chcesz się wyróżnić, musisz postawić na wideo. No i skoro sobie już to ustaliliśmy, żeby nie przedłużać, bo czas to pieniądz, odpowiedzmy sobie na pytanie, jak zrobić dobrą reklamę. Możesz ją zlecić komuś, na przykład mnie, ale wszystkie narzędzia masz w internecie i również darmowe, nie musisz niczego kupować, możesz to zrobić sam. Teraz dam Ci dziesięć wskazówek, jak możesz zrobić to sam. Kto jest Twoim klientem? Najpierw ustal, kto jest Twoim klientem, ile ma lat, ile zarabia, jakiej jest płci, na może nawet co go interesuje. Chodzi o to, żebyś skupił na sobie uwagę odpowiednich ludzi. Inaczej budujesz przekaz skierowany do nastolatki, a inaczej do pana prezesa w średnim wieku. Gdzie jest Twój klient? Najłatwiej małemu biznesowi będzie dotrzeć do klienta przez social media, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, wreszcie TikTok. Różne platformy wyświetlają wideo w różnych formatach, to może być kwadrat, może być szesnaście na dziewięć lub wideo pionowe. Zadbaj o to, by Twój film był dopasowany do platformy, na której go pokazujesz. Jaki rozwiązujesz problem?
Kiedy rozmawiałem z moimi klientami i o tym, co chcą przekazać o swojej firmie, przewijały się na ogół dwie kwestie: cena i jakość. Daj spokój. Naprawdę chcesz konkurować ceną? To jest droga donikąd. Pomijam już, że są biznesy, w których klienci wolą zapłacić więcej, choćby z powodów ambicjonalnych, czy obawiając się, że tanio znaczy kiepsko, ale weź też pod uwagę, że zawsze trafi się ktoś tańszy od ciebie. I co? Znów dasz zniżkę, jadąc na granicy opłacalności? No druga kwestia, no to nieśmiertelna jakość. Każdy tak mówi. Każdy mówi jakość. To już jest tak wyświechtane, że nic nie znaczy. Konkret. Potrzebujemy konkretu. Nieważne, co sprzedajesz, produkt czy usługę, musisz jasno dać znać, jaki problem twojego klienta będzie rozwiązany. Wykaż się empatią i pokaż, w jaki sposób ułatwisz życie swojego klienta. Korzyści, a nie zastosowania. Jeszcze raz, nie skupiaj się na tym, jakie bajery ma twój produkt, bo nikogo nie obchodzą te technikalia. Każdy chce wiedzieć, co z tego będzie miał dla siebie. Jaki jego problem będzie rozwiązany. Abstrakcja. Unikaj abstrakcyjnych konceptów. O ile nie jesteś właścicielem globalnej firmy z logo rozpoznawalnym na wszystkich szerokościach geograficznych, skup się na w miarę prostym i przejrzystym komunikacie. Szczęście. Jeżeli naprawdę nie wiesz, jak uformować swój przekaz i na co w nim położyć nacisk, zawsze możesz podejść do tego inaczej, używając pewnej sztuczki i nie wchodząc w szczegóły swojego produktu czy swojej usługi, po prostu pokaż szczęśliwych ludzi. Tańczących, bawiących się, śmiejących. Śmiech zaraża. Stety lub niestety to działa. Call to action. Musisz wysłać jasny sygnał do klienta. Kup teraz. Zarezerwuj spotkanie już dziś. Zadzwoń do nas. To musi znaleźć się na końcu twojej reklamy. To jest niezwykle istotne. Nie zapomnij o tym. Początek. Powiedziałem, co ma być na końcu, a teraz przewrotnie powiem, co ma być na początku. To równie ważne, a może ważniejsze. Wideo, owszem, przyciąga uwagę, ale w natłoku innych wideo również może zginąć. Badania wykazały, że najważniejsze są pierwsze sekundy filmu. Albo złapiesz widza w ciągu tych dwóch, trzech sekund, albo będzie scrollował dalej i twój trud przepadnie. Długość.
Twój film nie powinien być długi. dwadzieścia, trzydzieści, ja uważam, że trzydzieści sekund to taki złoty standard. Wystarczająco dużo czasu, by przekazać to, co najważniejsze, wystarczająco krótko, by nie zanudzić. Płatności. Jeśli twój film miałby pójść w viral, byłoby idealnie, ale na każdy wiralowy filmik przypada milion takich, którym się to nie udaje. Prawdopodobnie będziesz musiał zapłacić Facebookowi lub Google'owi za dystrybucję, jednak platformy te mają świetnie zbudowany system reklamowy, który pozwala dotrzeć do konkretnego widza, o czym mówiłem na samym początku. Wiesz już wszystko, działaj. A jak chcesz zlecić to mojej firmie, napisz na wio pracownia gmail kropka com teraz. To był call to action. Cześć.